Minister, Wysoka Izbo, Klub Poselski Kukiz piętnaście będzie popierał tak konsekwentnie tą ustawę okołobudżetową na rok dwa tysiące szesnasty, chociaż mamy pewne zastrzeżenia. Przede wszystkim mówiąc o budżecie na rok dwa tysiące szesnasty, martwi nas oczywiście to, co zawsze, czyli wzrastający deficyt budżetowy. My rozumiemy motywację i argumenty pana posła Cymańskiego, że polityka prorodzinna jest konieczna, bo sytuacja demograficzna jest dramatyczna i o tym wielokrotnie mówiliśmy, ale mamy wątpliwość, czy akurat te młode małżeństwa, które są, ten, ten chłopak i dziewczyna, o którym mówił pan poseł Cymański, to oni najpierw będą mieli pierwsze dziecko, zanim będą mieli drugie, trzecie i następne, a na to pierwsze nie dostaną od rządu Prawa i Sprawiedliwości nic. Nic nie dostaną, chyba że będą zarabiać poniżej osiemset złotych na głowę. I warto o tym zauważyć, że mogą nie doczekać tego drugiego dziecka i wyjadą do tej Irlandii albo do tej Wielkiej Brytanii, bo nie zdążą mieć tego pierwszego dziecka z powodu, z powodu tego, że PiS nie wiedzieć dlaczemu o dzieci pierworodne nie dba. Chociaż Stary Testament szczególnie wyróżnia, panie pośle, dzieci pierworodne i, i nie, nie ma powodu nawet biblijnego, żeby nie dbać o dzieci pierworodne, więc może jednak warto byłoby by zastanowić się, czy, czy może nie wszystkie dzieci powinny dostać te, takie świadczenie, być może w nieco mniejszej kwocie. Drugie pytanie, że już jesteśmy przy uldze pięćset plus, chociaż to nie miejsce na tą debatę, to jak to będzie, że rodziny, które będą miały siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na głowę, dostaną na pierwsze dziecko, a te co osiemset jeden nie dostaną i te co siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć będą bogatsze od tych rodzin, co osiemset jeden będą miały dochód. No bo tak będzie, bo tamte dostaną pięćset złotych, a te nie. Więc ja proponowałbym, żebyśmy jednak w komisji gruntownie to przemyśleli, jak to zrobić z, tą, z tym świadczeniem. Poza tym ruch Kukiza stoi na stanowisku, że każde świadczenie, każdy zasiłek w długim okresie czasu demoralizuje, ponieważ uczy, że pieniądze się należą, czy się stoi, czy się leży. To, to pięćset złotych się należy. My byśmy woleli, bo naszym zdaniem, panie pośle, to nadmierny ZUS przede wszystkim w tej chwili wygania tych młodych ludzi za granicę, bo oni nie mogą rozpocząć życia, bo ZUS, składki na ZUS, które są horrendalne, a są horrendalne dlatego, że jest właśnie taka sytuacja demograficzna i że jest taki wysoki dług publiczny i deficyt, powodują to, że oni wyjeżdżają. Może trzeba by pomyśleć o kwocie wolnej od zusu. Może trzeba by w tym kierunku szukać rozwiązań, a nie najprostszą, najprostszą drogą dawać ludziom pieniądze w formie świadczeń. My jesteśmy za polityką demograficzną, my jesteśmy za, za y, wspomaganiem rodzin w tym, żeby miały dzieci, ale nie najprostszą drogą w postaci dawania świadczeń. Może warto rozpa- rozpatrzyć inne metody. Jeżeli chodzi o ustawę okołobudżetową, To jedynym naszym takim zastrzeżeniem i wątpliwością jest fakt, że kwota bazowa, no jedynym, no jednym z dwóch, że kwota bazowa, jeżeli chodzi o wynagrodzenia w budżetówce, już chyba od ilu? Od dziesięciu lat, czy nawet więcej, nie jest podnoszona. Państwa sztandarowym hasłem w kampanii wyborczej było to, że wzrosną wynagrodzenia. Wzrost wynagrodzeń był na sztandarach wypisany złotymi, złotymi literami. I co? I kwota bazowa jest zamrożona. Państwo mówicie, że dwa miliardy dacie na podwyżki w sferze budżetowej określonym grupom, ale jeśli jest tak, że nie możecie dać kwoty bazowej, bo źle są skonstruowane mnożyki, to zmieńcie mnożniki, ale kwota bazowa powinna być przez was ruszona. Jeżeli nie w tym roku, to w następnym. Powinniście też to wypisać na sztandarach, bo to jest realny wzrost wynagrodzeń w sferze budżetowej, która już czeka ponad dziesięć lat na to i będziecie mieli protesty sfery, sfery budżetowej, jeżeli tego nie zrobicie. I druga sprawa to biopaliwa. Ja nie jestem może jakimś takim ultra zwolennikiem biopaliw, ale też uchwalona jest ustawa, skoro Sejm ją przyjął, to znaczy, że ona jest dobra. A jeżeli jest dobra, to znowu z roku na rok odkładamy jej realizację. W imię czego? Nie, nie wiem w imię czego, ale w imię czegoś odkładamy. Tak, podsumowując, chciałbym powiedzieć, że my się bardzo martwimy o te dzieci w przyszłości, o te dzieci i wnuki, że nawet jeżeli już państwo je zachę- zachęcą do rodziny, do posiadania tych dzieci i wnuków, to one będą tak obciążone składką na ZUS i podatkami i długiem publicznym, który będzie rósł w nieskończoność, że same, na samą myśl wyjadą z tego kraju, wyjadą z Polski. Nie można, nawet mając najbardziej ambitne pomysły, nie można szukać realizacji tych pomysłów w, w, w obciążeniu przyszłych pokoleń, które nawet nie można zapytać o zdanie na ten temat, tak? Bo noworodki i dzieci nienarodzone głosu w sprawach finansów niestety nie mają. Dziękuję bardzo, ale poprzemy tę ustawę.